Witam, nazywam się Ania Sosińska, zapraszam do wspólnego tańca z mocą endorfin. Dziś nauczymy się tańca, który wywodzi się z tańców towarzyskich. Jest to rumba, bardzo taniec taki emocjonalny, romantyczny, sensualny. Jest to taniec oczywiście kobiety. Zaczynamy sobie od kroku w bok. Idziemy lewą nogą do tyłu, wracamy i znowu do boku. Tym razem prawa noga w przód. Ta sama noga idzie do boku i tył. Teraz pomyślmy o tym, że tutaj pomiędzy tym krokiem a tym odbywa się akcja bioder. I biodro, biodro, wracamy. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolana w rumbie powinny być przeprostowane, ale myślę, że krok ten będzie bardzo dobrze również się tańczyło. Kiedy zrelaksujemy kolana, będzie bardziej przystępne, bardziej naturalne. Również ten taniec możemy tańczyć z partnerem. Kiedy ja idę do boku, mój partner również idzie do boku. Kiedy daję nogę w tył, robię mu miejsce i jego noga wchodzi właśnie tutaj w to miejsce. I jeszcze raz do boku. Hop. Zrelaksuj ręce. Zrelaksuj biodra, kolana. 2, 3, 4, raz. 2, 3, 4, raz. 2, 3, 4, raz. W rumbie bardzo ważne jest właśnie to rozliczenie i rytm. Nie są to kroki na stałej prędkości, tylko mamy tutaj 2, 3, 4, raz. I dopiero na 2 noga w tył. 4, raz. I wolniej. Szybciej, szybciej, wolniej. Szybciej, szybciej, wolniej. Szybciej, szybciej, wolniej. Szybciej, szybciej, wolniej. Super, mam nadzieję, że i partnerzy, i partnerki się zmobilizują i będą wspólnie tańczyć w domowym zaciszu, tak żeby wykorzystać te kroki później gdzieś na jakiejś wspólnej zabawie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.